Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak wykonać przeniesienie domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l do rejestratora domen O V H. Ja w tym momencie mam zarejestrowaną domenę w serwisie webd kropka p l, dlatego w tym momencie zaloguję się do serwisu webd kropka p l. I w tym serwisie webd kropka p l muszę wygenerować sobie kod auth info. Jest to kod, który jest niezbędny do przeniesienia domeny do innego rejestratora domen. W moim przypadku matwis dwadzieścia cztery kropka p l przeniosę na O V H. W tym celu u mojego aktualnego rejestratora domeny webd kropka p l muszę wygenerować kod auth info. Ten kod, e, znajduje się w zakładce Twoje produkty. Tutaj masz, widzisz, dwie domeny zarejestrowane aktualnie w serwisie webd kropka p l, czyli matwis dwadzieścia cztery kropka p l jest zarejestrowany w serwisie webd kropka p l. Ja tutaj mogę edytować sobie ustawienia. Mam przy okazji D N S-y wskazujące na aktualny serwer, gdzie znajdują się pliki matwis dwadzieścia cztery kropka p l, ale mam tutaj także zakładkę auth info. Widzisz? I tutaj sobie mogę pobrać wniosek o wydanie kodu auth info. I zobacz, mogę podać powód transferu domeny. Mam tańsze odnowienie w innej firmie i mogę sobie pobrać wniosek o wydanie kodu auth info. I zauważ, kod ten jest wysyłany przez Webd w przeciągu trzech dni roboczych od chwili otrzymania przez Webd poprawnie wypełnionego wniosku. A więc pobierzmy sobie ten wniosek o wydanie kodu auth info i zauważ, tutaj mamy wniosek o wydanie kodu auth info dla domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l. I tutaj masz wszystkie dane osobowe. I tutaj, jeżeli chcesz przenieść swoją domenę do innego rejestratora domen, musisz dać czytelny podpis i pieczęć firmową. Wypełniony wniosek odsyłasz do swojego aktualnego rejestratora domen. My już taki wniosek wypełniliśmy i ten wniosek został już przesłany na adres e-mail w serwisie webd kropka p l. Widzisz? webd kropka p l, kod auth info dla domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l i ten kod znajduje się w pliku P D F. A więc tutaj mam już kod auth info i on się składa z ciągu cyfer i literek. Ok, no więc w tym momencie nie pozostaje nam nic innego jeszcze jak wejść na chwilę na praca bez szefa kropka p l i zobacz, tutaj masz wpis najtańsze domeny kropka p l, czyli jak zaoszczędzić pieniądze na rejestracji i odnowieniu domeny internetowej. Chciałem Ci powiedzieć, dlaczego przenoszę moją domenę internetową do O V H.
Zauważ, tutaj został stworzony ranking najtańszych domen, najtańszych rejestratorów domen i zauważ, masz tutaj na czwartym miejscu rejestratora O V H. Dlaczego wybrałem O V H, a nie na przykład G N U M? Dlatego, że O V H jest już bardzo znaną firmą i zauważ, tak naprawdę płacisz o sześćdziesiąt pięć groszy więcej w porównaniu do G N U M, ale przynajmniej masz pewność, że jest to firma, która jest długo na polskim rynku i cieszy się dużym zaufaniem klientów. Dlatego ja przyniosę matwis dwadzieścia cztery kropka p l do O V H i Ty, jeżeli chcesz przenieść swoją domenę do O V H, możesz sobie wejść na bloga praca bez szefa kropka p l i klikasz na O V H. Link do serwisu O V H znajduje się pod tym filmem. Ok, więc jesteśmy w tym momencie w serwisie O V H i zobacz, tutaj mamy zakładkę domeny, a więc kliknijmy sobie tą zakładkę domeny i tutaj masz wyszukiwarkę dostępnych domen. A więc ja tutaj wpiszę matwis dwadzieścia cztery kropka p l i zauważ, domenę można przenieść lub odnowić w O V H. Dlatego kliknijmy sobie właśnie tą opcję i zauważ, przed wybraniem kolejnej operacji upewnij się, że jesteś jej właścicielem. Jeżeli domena należy do Ciebie, możesz wykonać następujące operacje. Przenieś tą domenę do O V H bez zmiany właściciela. A więc tak, przeniesiemy tą domenę do O V H bez zmiany właściciela. I zapoznałem się z tymi informacjami i potwierdzam, że jestem właścicielem domeny, a więc te dwie opcje sobie zaznaczasz i przechodzisz dalej. Ale zanim przejdziemy dalej, jeszcze chciałbym wejść na domenę Whois. Jest to bardzo ważna domena. Już Ci mówię dlaczego. Wpisujesz sobie adres swojej domeny internetowej i aby móc przenieść swoją domenę, status strony musi być aktywny, a więc Twoja domena musi działać u aktualnego rejestratora domen. W tym momencie domena jest zarejestrowana w serwisie web kropka d kropka p l i ma status aktywny. A więc jeżeli domena ma status aktywny, to możemy przenieść tą domenę do innego rejestratora, w tym momencie do O V H. Zauważ, na domenie Whois mamy jeszcze D N S-y wskazujące na serwer, gdzie znajdują się wszystkie pliki mojej strony internetowej, a więc to też będzie bardzo istotna informacja w dalszej części przenoszenia domeny. Ok, więc jeżeli mamy status aktywny, przechodzimy dalej do O V H, zaznaczamy te dwa ptaszki i klikamy dalej.
Zwiększ szybkość otwierania się strony. Ja wybiorę statyczne serwery D N S i one są w cenie, dlatego przechodzimy dalej. W trakcie transferu domeny operacja nie będzie mogła być zatwierdzona przez podanie kodu auth info. Auth info jest identyfikatorem wydawanym przez aktualnego operatora domeny, inaczej mówiąc firmę, z której przenosicie Państwo domenę, czyli ja przenoszę właśnie domenę z Webd do O V H, czyli to jest właśnie dokładnie to, o czym powiedziałem. Prosimy o kontakt z operatorem domeny z prośbą o wydanie kodu. Po jego otrzymaniu będzie można zatwierdzić transfer domeny. Auth info jest niezbędny do zakończenia operacji transferu u każdego operatora. A więc ja już zgłosiłem prośbę o wydanie kodu auth info w serwisie webd kropka p l. Webd przysłało mi P D F a z kodem auth info. Ja sobie ten kod muszę teraz skopiować, a więc właśnie to zrobię. Zamknąć P D F a i przechodzę do zakładki O V H i tutaj zauważ kod autoryzacji transferu auth info. A więc wklejamy ten kod, który wygenerował nam Webd i klikamy dalej. W tym momencie informacje są przetwarzane. No i zobacz, ja już mam hosting wykupiony w home kropka p l, dlatego chcę zamówić domenę bez hostingu i klikam przycisk dalej. OK. Wykonujemy. Opłata za transfer w tym momencie wynosi zero złotych i przechodzimy dalej. Identyfikacja. Jesteś nowym klientem, czy jesteś już klientem? Ja jestem nowym klientem i w tym momencie muszę podać dane do utworzenia konta. A więc w tym momencie wpisuję dane do utworzenia konta i tutaj w jaki sposób dowiedziałeś się o O V H. Ja dowiedziałem się o O V H ze strony W W W i klikam dalej. I w tym momencie mamy generowanie hasła dla konta klienta. To hasło pozwoli Ci na zalogowanie się do panelu klienta, menadżer i na zarządzanie usługami, zakładanie kont e-mail, baz danych, instalowanie modułów. Prosimy o jego dokładne zapisanie. Wybierz hasło składające się z minimum ośmiu znaków. No więc wpisuję tutaj hasło składające się minimum z ośmiu znaków i klikam dalej. To hasło sobie musisz zapisać.
No i zauważ, tutaj mamy potwierdzenie, możemy tutaj zmienić wszelkie informacje, a jeżeli jest wszystko ok, to klikamy dalej. I teraz bardzo ważny moment, wybierz serwery D N S. Wybierz spośród listy grupę serwerów nazw, które odpowiadają Twoim potrzebom. A więc tutaj, jeżeli masz serwer na O V H, no to wybierasz tą opcję. A jeżeli domenę masz na innym serwerze, to tutaj musimy wybrać własny serwer D N S i musimy wskazać nazwy serwerów D N S na aktualny serwer, skąd wczytywane są wszystkie pliki ze strony. A więc można to zrobić właśnie biorąc whois, a więc kopiujemy sobie pierwszy D N S, to jest właśnie D N S home kropka P L, pierwszy. Kopiujemy sobie drugi D N S, D N S dwa kropka home kropka P L i kolejny D N S będzie nam wskazywał na serwer Home'a, gdzie znajdują się pliki matwis dwadzieścia cztery kropka p l i kopiujemy D N S trzeci. OK. I w tym momencie przechodzimy dalej. I teraz zatwierdzanie regulaminów. Aby wyświetlić wersję P D F-ów tych regulaminów, kliknij tutaj. A więc kliknijmy sobie tutaj. No i tutaj masz ogólne warunki umowy. Musisz się zapoznać z tymi P D F-ami i oczywiście zaakceptować te regulaminy i kliknąć przycisk dalej. Ok, a więc w tym momencie doszliśmy już do ostatniego kroku. Mamy opłatę za transfer i ta opłata w tym momencie wynosi jeszcze zero złotych. Dlatego mamy zamówienie o wartości zero złotych, ponieważ w tym momencie domena matwis dwadzieścia cztery kropka p l jest aktywna do szesnastego lutego dwa tysiące szesnastego roku, a dzisiaj jest szesnastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku i ta domena jeszcze jest opłacona w serwisie web kropka d kropka p l. W tym momencie, gdy my wykonujemy transfer naszej domeny do O V H, to w tym momencie nic nie musimy płacić, ponieważ ta domena tak naprawdę jeszcze jest wykupiona w serwisie web kropka d kropka p l. Dlatego nic tutaj nie robimy. Dlatego klikamy darmowa realizacja zamówienia. Ta opcja pozwala na bezpłatną realizację zamówienia i klikamy ten przycisk dalej.
I tutaj wystarczy wpisać ponownie kod, a Twoje zamówienie zostanie zatwierdzone. A więc wpisujemy pięćdziesiąt siedem C T J i klikamy zatwierdź. W tym momencie zamówienie zostało zatwierdzone. Rejestracja i instalacja wybranych usług została rozpoczęta. Ok, mogę sobie teraz odpalić maila i zauważ, mamy jakąś wiadomość na e-mailu, który podałem w O V H. A więc klikam sobie na pomoc, identyfikator klienta edudamarek małpa gmail kropka com i zauważ, mamy pomoc od O V H kropka P L. Serdecznie witamy, właśnie stworzyłeś identyfikator klienta nick handle oraz określiłeś dla niego hasło na stronach O V H kropka P L. Twój nick handle to jest właśnie taki i hasło, które podałeś podczas zakładania konta. A więc w tym momencie, aby zalogować się do panelu administracyjnego menadżera, wpisz nick handle i hasło. A więc tutaj masz link w w w kropka o v h kropka com ukośnik przez menadżer. Ok, więc teraz odpalimy sobie właśnie ten link. Skopiuję sobie Twój nick handle wygenerowany na mailu, a więc account I D i hasło, które podałem podczas rejestracji. I klikam login. I w tym momencie jestem już w panelu domeny na O V H. I zobaczmy tutaj, jakie są operacje w trakcie, bo to jest dla nas bardzo istotne. A więc zobacz, mamy domenę matwis dwadzieścia cztery kropka p l, operacja transfer przychodzący, data operacji szesnastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku o godzinie osiemnastej pięćdziesiąt sześć, data aktualizacji szesnastego stycznia dwa tysiące szesnastego roku o godzinie siedemnastej pięćdziesiąt sześć i status do wykonania. A więc tak to właśnie wszystko wygląda. Ok, teraz podsumowując, jeżeli już jesteś w panelu O V H i masz tutaj operację w trakcie, widzisz, matwis dwadzieścia cztery kropka p l, transfer przychodzący, status do wykonania. Jeżeli widzisz już status do wykonania w panelu O V H, To musisz teraz potwierdzić specjalnego maila, który został wydany na Twój adres e-mail, ale adres e-mail abonenta domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l. Pamiętaj, przyszła teraz specjalna wiadomość do abonenta domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l, czyli Ty teraz musisz jeszcze raz zalogować się do swojego pierwotnego rejestratora domen. A więc ja jeszcze w tym momencie mam domenę w webd kropka p l i zauważ, tutaj Webd już mi oferuje przedłużenie domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l, ponieważ wygasa ona szesnastego lutego, a dzisiaj jest szesnastego stycznia, a więc mam jeszcze miesiąc na przeniesienie domeny. I tutaj taka jest uwaga dla Ciebie, abyś nie zwlekał z wygenerowaniem kodu auth info, ponieważ niektórzy rejestratorzy domen celowo wydłużają czas wygenerowania tego kodu, abyś przedłużył u nich jeszcze przez kolejny rok swoją domenę. Dlatego pamiętaj, aby o przedłużeniu, o transferze domeny myśleć dużo wcześniej, nawet więcej niż dwa miesiące już powinieneś o tym pomyśleć. Ale my teraz szukamy adresu e-mail naszego abonenta domeny, czyli abonenta domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l. Adres e-mail na O V H to jest edudamarek małpa gmail kropka com, a ja teraz szukam adresu e-mail abonenta domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l i Ty też masz podany adres e-mail abonenta domeny u Twojego pierwszego rejestratora. Ja muszę znaleźć ten adres e-mail w zakładce Twoje produkty, ustawienia matwis dwadzieścia cztery kropka p l, tutaj mam opcję edytuj i zauważ, tutaj mam taką zakładkę jak abonent domeny. Ty też musisz odnaleźć sobie adres e-mail abonenta domeny i widzisz, w tym momencie to jest adres e-mail duda siedemdziesiąt dziewięć małpa poczta f m i na ten adres e-mail przyszła specjalna wiadomość, abym potwierdził przeniesienie domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l do O V H, a więc musisz teraz zalogować się na swojego e-maila, który podałeś jako abonent domeny i loguję się na e-mail duda siedemdziesiąt dziewięć małpa poczta f m. Ja już jestem zalogowany na tego maila i zauważ, tutaj masz maila automat małpa d n s kropka p l i tutaj mamy temat matwis dwadzieścia cztery kropka p l, zlecono przeniesienie obsługi nazwy domeny, domain name transfer request i klikamy sobie tego maila.
I zauważ, szanowni Państwo, rejestrator O V H S A S zainicjował przejęcie obsługi domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l. Do zakończenia transferu potrzebna jest Państwa akceptacja. W celu potwierdzenia prosimy o kliknięcie w poniższy link. Link, uwaga, pamiętaj, to jest bardzo ważne. Link jest ważny przez pięć dni od wysłania tej wiadomości lub do końca opłaconego okresu rozliczeniowego, jeśli ten następuje wcześniej. Informacja o końcu okresu rozliczeniowego publikowana jest w bazie Whois. Aby rejestrator O V H zainicjował przejęcie obsługi domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l i klikamy właśnie w ten link. I jak widzisz, transfer zatwierdzony. A więc wszystko przebiegło pomyślnie. I mamy kolejnego maila, zauważ, automatycznie ten mail został wygenerowany. Odpalmy sobie tą wiadomość. I zauważ, w tym momencie domena matwis dwadzieścia cztery kropka p l została przeniesiona do rejestratora domen O V H, a D N S-y wskazują na serwis home kropka p l. D N S-y wskazują na serwer, gdzie znajdują się pliki matwis dwadzieścia cztery kropka p l, czyli na serwerze na F T P home kropka p l znajduje się mój WordPress, ponieważ ja mam zainstalowaną stronę w systemie WordPress i tam znajdują się właśnie na serwerze Home'a moje wszystkie pliki WordPressa, moje wszystkie grafiki, obrazki i w tym momencie tak to właśnie działa. Jak widzisz, obsługa domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l została przeniesiona do rejestratora O V H S A S. We wszystkich sprawach związanych z obsługą wyżej wymienionej domeny prosimy kontaktować się i tutaj masz podany dokładny adres. A więc tak to wszystko działa. Automatycznie mamy wygenerowane powiadomienie o logowaniu do klienta O V H. Tutaj za każdym razem, przynajmniej w tym momencie, za każdym razem, jeżeli loguję się do panelu O V H, przychodzi mi na maila powiadomienie, że zalogowałem się do panelu obsługi domeny w O V H. I to też jest bardzo fajne, bardzo ważne z punktu bezpieczeństwa Twojej domeny. Ok, około godziny po kliknięciu w link potwierdzający przeniesienie domeny matwis dwadzieścia cztery do O V H przyszły na mój adres e-mail edudamarek, gdzie mam teraz zarejestrowane konto w O V H, dwa e-maile. Pierwszy e-mail Od pomoc O V H, transfer domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l do O V H zakończony. A więc zobaczmy, co tutaj pisze. Szanowni Państwo, nasze serwery wykonały operację transferu domeny matwis dwadzieścia cztery kropka p l. Do tej pory możesz administrować tą domeną po zalogowaniu się do panelu klienta na stronie O V H kropka com Manager. A więc w tym momencie mamy już potwierdzenie, że domena matwis dwadzieścia cztery kropka p l została przeniesiona poprawnie do rejestratora O V H. I zauważ, przed chwilą miałem status w domenie O V H do wykonania. Jeżeli sobie tutaj odświeżysz ten status, będzie właśnie pokazywało brak operacji, czyli to oznacza, że transfer domeny przebiegł już pomyślnie, a więc tak to właśnie wszystko działa. Dlatego przejdźmy jeszcze raz na naszego maila, zobaczmy, co jest w kolejnej wiadomości od pomoc O V H. Tutaj mamy fakturę, odpalmy sobie tą fakturę od O V H. I tutaj przesyłamy Państwu fakturę, można ją wydrukować, korzystając z podanego adresu. I zobaczmy tą fakturę. Jak widzisz, transfer domeny P L do O V H jest darmowy, ale przedłużenie domeny już będzie kosztować, tak jak w każdym innym rejestratorze domen. Dlatego mam nadzieję, że transfer Twojej domeny także przebiegł pomyślnie, a jeżeli są jakieś problemy, to zapraszam Cię do komentowania pod tym wpisem.